Edyta Olszówka łamie przepisy drogowe. Wszystko, by pokłonić się słynnemu aktorowi. Edyta Olszówka, pięćdziesiąt jeden litrów, zaprzecza wszelkim głosom o braku przyjaźni i konkurowaniu w showbiznesie. Ona w pas kłania się innym aktorom. Z takim uznaniem powitała ostatnio napotkanego przed teatrem Jana Frycza, sześćdziesiąt dziewięć litrów. Że być może to z tej ekscytacji złamała przepisy drogowe i ryzykowała mandatem. Zobaczcie zdjęcia. Edyta Olszówka to wybitna aktorka filmowa i serialowa. Na co dzień sposób hołd. Dopiero po chwili wpadają sobie w ramiona. Co prawda Edyta Olszówka i Jan Frycz w teatrze grają w różnych spektaklach, ale mijają się za kulisami i, jak ostatnio, przed teatrem. Dla aktorki musi to być nie lada przeżycie, bo aż złamała przepisy drogowe. Parkując obok teatru zastawiła kilka zastawiła kilka stojących przy chodniku samochodów. Niczym się jednak nie martwiła i popędziła do teatru na próbę. A przecież za taki wyczyn grozi od stu do trzystu złotych mandatu i jeden pakt karny.